Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak ustawić timer kamery w telefonie REALME czternaście. Na początku przechodzimy do aplikacji kamery i teraz naciskamy sobie tutaj na trzy kreseczki i w opcji minutnik możemy wybrać wyłączony trzy sekundy lub dziesięć sekund. Jeżeli sobie wybierzemy trzy lub dziesięć sekund, oczywiście jak będzie wybierzemy wyłączony, wtedy to nie będzie w ogóle czasu, zero sekund. Jeżeli wybierzemy trzy na przykład sekundy, no to teraz po takim czasie wykona się zdjęcie od naciśnięcia przycisku migawki. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle i ja się żegnam. Cześć!